Ej, tam mi ktoś opa na chwilę?
Poniszcz sobie.
W sumie na godzinę. <laughs> Dobra, nice.
Nasz kreatywny, od razu ci dam. Ej, mogę odpalić? Bardzo, zobacz na Adriana domek na górze.
O, jest teraz noc.
Emil, zobacz na Adriana domek na górze.
No, dobra, odpalaj.
Mogę to odpalić?
No, odpalaj. Let's go!
Nie. Nie, problem. Może wysadzić? Dobra, nie wysadzi, dobra. A, wysadziło jednak.
Fajerwerki. Poszukam.
Uważa, uwaga, uwaga.
O, on chce pewnie fajerwerki. <laughs>
Yes, sir. Yes, sir.
Ja tak gdzieś serwa chciałbym odpalić około 3 w nocy. Czy nie odpalić, tylko no robić, tam tylko budować spawna tylko i tyle.
No dobra.
A ty sobie zniszcz swój domek, okej? Nie będę ci niszczył domku.
No, kładziemy trochę domek na ręce. To TNT.
Wojtek, weź wszystkim zabierz permisję, żeby nie mogli włączyć serwera, jak będzie nowy serwer, nie? Tylko im X zostaw.
O, dobra, dobra.
I sobie zostaw, nie?
I mi zostaw.
Nie no.
O, na ręce pokażę swój prywatny domek. Dobra, ja mam łuk flame. Nawet nie muszę mieć zapalniczki.
Jak my, to my, Jezu.
Najlepsze enchanty na łuku mam. Zdobyłem pod koniec serwa, ale dobra. <laughs> Rozpierdol. Daje pana farma. O, tą krzaczora rozpierdalamy. Let's go! <laughs>
To było główna, wiesz, główna atrakcja.
Opłacało się to pisać na ogłoszeniach chyba na Minecrafcie.
Ten chłopca tutaj na 2 TNT. Lecimy.
Można tam napisać ogłoszenie, że już rozpierdalamy.
Ale Banjo, tylko mi daj X, dobra? Permisję do serwera.
Dobra.
Bo my najwięcej ogarniamy, tam no budujemy.
Dobra, to jak skończymy rozpierdalać.
Mhm. W ogóle?
No to co to za farma blazów nielegalna? Już.
A w ogóle, ej.
No już tam nie ma place'u.
Ej, w ogóle. Ja teraz bardzo lubię ten sos taki Tysiąca Wysp, nie? On jest teraz dobry na mnie.
No.
Nowy sos do kebabów.
<laughs> No. Ja do tostów lubię. Dobra, ZW mam na odniesienie talerz z talerzem.
A przychodzisz do żabki najebany, nie?
Nie. No.
Proszę, hot doga.
Przychodzisz do żabki najebany i mówisz, chcę hot doga. A z jakim sosem? A jakie są? I ona pyta, ona wymienia wszystkie sosy i mówisz, no to mieszany. <laughs>
<laughs>
Tak za każdym razem. <laughs>
Tak, tak, tak jest zawsze.
Tak jest.
Albo czosnkowy, to też.
No. <laughs>
Ej, bo coś tu robi. Ale nie, ale w ogóle ten Wojtek, czy nie Wojtek, tylko Emil.
O.
Bo można stworzyć nowy ten, chyba, no, serwer na Aternosie.
Ale
No ale tu już są te
No można.
Nie?
pluginy. Tak, co potrzebujecie.
po prostu inny seed mi się daje, inny świat.
No wiem, ale no,
No, zmienić po prostu świat. Zmienić po prostu.
No to no można świat zmienić, tam jakimś guzikiem się robi.
Tak, można.
ale weź usuń, ej, ale usuń wszystkich już, żeby nie mogli włączyć serwera, nie?
Ja już wcześniej zmieniałem.
W ogóle.
Dobra, zrobię to później, spokojnie.
Dobra, ja mam ZW.
Ale nie, raczej włączyć serwer powinien.
Jak wyjdę z Minecrafta, to to zrobię od razu.
Raczej każdy powinien móc tam włączać serwer.
Później przyjdę, Wojtuś. O, piesek!
Filip was
A, no, pieska nie zabijam.
O kurwa! Te, wszystko zostało zniszczone. O kurde, nowa
Wojtek, ja teraz nagrywam.
Ej, w ogóle będzie whitelist, nie?
Jak tam
Tak, tak.
Którego tam nikogo nie dodamy jeszcze.
W sensie... Nie wiem.
Ty, idę na
Wiesz co możesz zrobić? Zostaw te osoby na whiteliście, ale zmień na chwilę adres serwera, jak już będzie nowy świat, nie?
Czy no, chciałbym, żeby...
To wtedy nikt nie będzie mógł wbić nawet.
Ach, to Ksylo
I później zmień z powrotem, jak już skończycie.
wtedy tam ogarnie na ten.
No debile! <laughs>
Ja to już mówię.
Ej.
Slash set TNT. Okej. Spawn jest TNT.
Ale diaksów tu jest. Tam jakiemuś pietakowi może wszystkie itemy z mojego Ender Chest.
Źle chyba ustawiłeś, Ksylo.
Ej, słychać myszkę?
Ksylo, źle ustawiłeś chyba. Te pochodnie. Źle dobrze? A.
Rozstawiamy.
ASMR z Minecrafta.
O nie, restartujecie?
Nie.
Co się dzieje?
Kto zrobił restart? A, czy sam się restartuje?
Ja.
Jak to?
O! O, stop.
Nie, bo serwer wywoli.
Dobra, wracamy do rozpierdalania.
Nie zawsze trzeba się nie logować, bo czasami trzeba.
Dawaj, dawaj, idziemy na spawna. Co, Lolek coś się pyta, co się stało? Zobacz, Lolek, na Discorda, na eventy, a nie się pytasz.
O!
Zobacz event.
Lolek, ja do ciebie pójdę. Lolek, idę do ciebie. Gdzie jesteś, Lolek? Kurwa.
Ja wiem, że Lolka. O wow, Lolka.
A, ty, dobra, ty masz tekstowy set.
Nie, Lolka jest.
Też chcę czerwony nick.
Ciężko.
Mam dużo itemków w Ender Chestie, które już nie zobaczą światło dnia.
No niestety, ale czasami trzeba się pogodzić z tym.
O nie. Jak ty go zabijesz?
Do bada jest.
Tam mu kreatywa. Masz kreatywa, Lolek. Powypuchaj sobie. O, i Miko też dostanie.
No! Oj, coś tu. <laughs>
<laughs> Co to za skrzynki? A to moja chata jest. <laughs>
Której już praktycznie nie ma, ale jest.
Wczoraj tu budowałem to trochę. <laughs>
Ale to było wczoraj, <laughs> to nie jest dziś.
No, lawę tam dałem. Niszczarkę.
Ty robimy build battle? Ej, robimy build battle?
Ja już nie gram w Fortnite.
A ja gram. Co?
Nie.
Ale chodzi, że build battle w Minecrafcie. Ty, nic się nie pali. Ty, nic nie wybucha. Palę wszystko. Do widzenia. Wszystko zostało spalone. Co to jest? <gasps> Czekaj, ten baner jest nawet fajny. Biorę go. Fajnie wygląda.
A właśnie, fajerwerki! Róbcie fajerwerki.
Ty właśnie! Złe fajerwerki! Musimy zrobić ten z prochem, tymi innymi. Fire. To?
Jakieś specjalne są fajerwerki, tylko nie wiem, jak się je robi. Kurwa!
Musimy zobaczyć na Google, szybko! Google! Szybko zobaczyć na Google.
O, trafiłem strzałą. Rozpierdalać.
Ej, zobaczcie, co jest na Google. How to make different types of fireworks in Minecraft. Wyszukuję.
Yes, yes, yes. Yes. Kiedy następny sezon? W sensie edycja? Jutro chyba. Napiszę mu.
Ja muszę szybko. Dawaj Google, ładuj się, ładuj się Google. Muszę zobaczyć wszystkie fajerwerki. Czyli diaksami, nuggetsami, fire charge'ami.
Trzeba dodać nową zasadę do regulaminu. Nie pisać w innym języku. Mnie wkurwia, jak ktoś po angielsku pisze.
<laughs> Ej! Jesteś. O.
Bo jak widzę, że ktoś źle pisze po angielsku, to od razu się wkurwiam.
Tam jeszcze.
A każdy pisze źle po angielsku.
Nie, no.
Ani jednej osoby na tym serwie nie widziałem, żeby dobrze coś po angielsku napisała.
Ja trochę dobrze, ja trochę dobrze. Weź przyznaj mi to.
Nie, to zrobiłeś chyba z 3 błędy w jednym stanie.
Nie.
Już koniec.
Znam się na tym, jestem ekspertem. Kto robi penta, kto nie.
Crafting.
O!
Na nowej edycji
Crafting, robię nowe fajerwerki. Jezu, ile tam jest TNT, ja za chwilę się wylagam.
będzie bez teamów, bo wszyscy chcą do niebieskiego teamu, a to jest bez sensu. Tylko może tę osobę sobie wezmę. Jedną czy dwie.
Ej, mogę to odpalić?
Co robisz?
Nie. Czy jeszcze nie?
Są takie lagi, że nie mogę TNT nawet odpalić.
Adrian.
Więc odpalę jak możesz.
Adrian.
No.
Są takie lagi.
Podaj mi swój nick na Robloxie.
Nobek dla Faban.
Weź mi napisz na privie. Ja mam prywatny serwer na Discord Simulator.
A nie, ja w Simulator na razie nie gram. Nie podoba mi się to, co robią.
Mnie dodaj.
Co ci się nie podoba? Ja nawet w to nie gram.
A?
No.
<laughs> Ja też nie gram. Co ci się nie podoba?
Życie.
Nie.
Ta gra jest taka sama cały czas. Stoisz przy skrzynce.
<laughs>
Ja podziękuję graniu na tym serwerze. <laughs> Ja mam takie lagi, że nie mam zamiaru wchodzić, próbować, nie?
Ja TNT nie mogę rozpierdolić.
Żadna
Trzeba manualnie rozpieprzyć.
Nie no.
Kurwa.
A da się kryształami?
Czego?
Rozpieprzyć.
Tak.
I obsydian. Wezmę. O, coś się rozpieprza, słyszę.
No, o nie.
O, nice! Ender kryształy działają.
Ej. Chcecie ASMR? To macie.
Nie chcemy!
Chcecie.
Kurwa.
Ja mam w łeb jakieś gówno.
Ale to nie działa tak, jak myślałem, że będzie działać.
Można nas posłuchać ludzi.
Nie, jak na dzień. Sylwestra. Time set night.
Weź tak teamer.
Zrób
Kurwa.
Jezu. Weź przestań.
command blocka, który ciągle robi noc.
Nie, bo zlaguję.
Tak to się robi.
Panie.
Panie i panowie, Odcinek nie wiem, kiedy będzie kurwa wrzucony, bo mam bana na YouTube na razie.
Chłop pana dostał za antyknoka. No i przegrałem.
Ale będzie wrzucony.
Nie mam być.
Ale ciekawe kiedy.
Jeszcze chyba 5 dni mi zostało. Po 28 dostałem bloka.
O, dobra.
Give narancia. O kurwa, ile tamów jest?
To.
Albo co Adrian wysłał, że niby ja jestem jakoś w Robloxie, nie ta szyszunia.
Ja tutaj robię wszystkie fajerwerki, które znam. Starszej.
Tak, wszystkim tam command bloki. Let's go. <laughs> Już totalny rozpierdol. Ender Dragon.
Gdzie?
Dobra, macie ASMR.
No chłopie, przestań, to nie jest śmieszne.
Zabiję go Ender kryształami.
Co?
To jest...
ASMR?
No.
Tak samo jak ty.
Nie.
Nie no, przestań, tak. Ratuj.
Dobra.
Kolejne dramy pokczam.
Tak, gdzie drama?
Na ZSS znowu zaczynają chyba.
No kurde.
Sorry, nie mam czasu kiedy zmienić na przycisk.
Jak ja widzę jakąś dramę, czyli codziennie na tym serii, to ja się śmieję.
Już.
No. Największa beka wtedy jest szczerze dla mnie.
No, z tego można robić darmowy content.
Tak.
Weź <laughs> z dramy można recenzję memu zrobić.
Fajerwerki lecą. Wow.
Nie, bo jeszcze znowu dostałem warna.
No już nie ma jego wiadomości, więc nie będzie kontekstu.
Niszczymy wszystko, niszczymy świat.
Wszystkie wiadomości tylko okej, to zostały usunięte.
Summons New Ender Dragon.
O kurwa.
No cisza jest, nie wiem dlaczego.
Zabiję ich wszystkich. Jak to się robi?
Ale...
Kill all all. O 15 tysięcy ich było, co? O, już nie laguje. Nie, nie spawnuj już. Już nie laguje. Kurwa. Wypierdalać z tymi. Dobra, i serw już nie laguje, naprawiłem. Rozpierdalamy.
Clearowałeś wszystko, teraz nie mam swoich itemów, które potrzebowałem.
A, znajdę wszystko. Znajdę wszystko od nowa.
Rozpierdol! O, ale pięknie się rozpierdala. O to chodzi. O yeah, o yeah. O to mi chodziło.
Wow!
No kurwa, koniec z tymi enterdragonami.
Oj, przepraszam bardzo.
Ja robię fajerwerki.
Wy giniecie, jak to robię? Okej, na ręczy nie ginie. O, tu jest Adrian.
No chłopie! Jezu, ja tutaj robię fajerwerki. Tam to jest mi.
Fajerwerki!
O kurwa.
PogChamp!
To ja tutaj robię fajerwerki, ludzie.
Adrian, ty giniesz, jak robię komendę kill all?
O chłopie, nie rób tego, błagam cię.
No ale to naprawia lag.
Na razie to usunę ci opa, już naprawdę tak, wiesz? Bardzo szybko.
Dobra, nie róbcie już smoków.
Bez smoków, smoki denerwują.
Buga, buga. Ja zaraz idę chyba do szopy, wiesz?
Co? Gdzie mam iść?
Ja zaraz idę do szopy, nie? Budować.
Gdzie mam iść? Tutaj? No, teleport gdzie? G4 mix 547.
<laughs> Chyba idziesz tam, no.
Co się tu dzieje?
Ale po co?
Smok tu jest?
Jezus Maria. Ale chaos.
Czyli tam mu opa. No, znaczy nie opa, tylko game mode kreatywny.
Ej, to chcecie to ASMR, czy nie?
Nie.
Emil, zgódź się.
Nie, ja nie chcę.
Też.
Nie chcę.
On jak powie, że nie chce, to nie chce.
O kurwa.
Co?
Obsługuję tam maszynką.
Może jakiś admin go wyciszy?
Ej, ludzie, mam fajerwerki! Mam fajerwerki!
Nie.
O, daj mi jedną.
Nie, nie wyciszaj.
15 minuta na serwerze.
Leci, leci.
O, pa Sylwestra 2022.
Ej, Emil, chcesz fajerwerki?
No, se skopiuję.
Masz. No, masz. To, to,
Za godzinę może.
No event jest.
No jest.
A co się stało, Wojtuś?
No.
Co?
Coś nie możesz zrobić?
A bierzesz telefon na odwrót?
Nie mów mi, ale się zapytam Reksio.
Ale na Sylwester chodzi.
Dobra, to zniszczę.
No, pochodzimy nawet. To jest, no.
Super specjalne fajerwerki.
Wiesz.
Kurde, spamią się fajerwerki na dole. Ale bomba! Palato. Bomba leci.
O, ale fajne.
Trzeba lagować.
Wszystkie kurwa rozpierd...
Sam się. Woo! Leci więcej. Nie, nie, nie. Ale kurde.
Sylwestro! Psy będą szczekać, chuj z tym! A jak się nazywa?
Ej, a powiedz do Wojtka, żeby przepnął.
No, idź tam i skocz po prostu.
Jezu, że mnie spami.
I tak. I na każdym. No to trochę dziwnie działa. O kurwa, zginąłem. Kto mnie zabił?
Ej,
Zabiłem
Survival mam, nie!
a ty jutro... Pytanie, od której jutro będzie serwer?
Nie.
<laughs> Kurwa, zabijam wszystkich, wypierdalać.
Weź ten 2PX. Nie gadaj albo w ogóle.